Janusz Kobyłka z Lubartowa jedzie na rowerze od pierwszego lipca przez Polskę. Nie tylko dlatego, że lubi, jedzie po zdrowie dla niepełnosprawnych dzieci. Tak nazywa się jego rajd rozpoczęty w Suwałkach. Panie Januszu, dziesięć lat pracy pod ziemią, był pan górnikiem. Eee, właśnie, gdzie pan pracował i czy, czy na dole?
Tak, pracowałem na dole, jestem z zawodu górnik, pracowałem w kopalni Murcki, Ziemowit, Piast, także było trochę tego. No i niestety ze względu na stan zdrowia musiałem zrezygnować i przebranżowiłem się następnie na zawód dekarza. Byłem też ratownikiem wodnym, pracowałem dziesięć lat w elektronice, także no jest trochę, nazbierało się troszeczkę przez te lata. A teraz po prostu postanowiłem zrobić coś dobrego, zostawić po sobie jakieś, mówi, pamiątkę, nie tylko, jak to mówię, wybudować dom, spłodzić syna i postawić drzewo, ale zostawić coś innego. Postanowiłem przejechać charytatywnie dla dzieci z Fundacji Stella imieniem Agaty Orłowskiej w Lubartowie. Trasę ponad dwa tysiące kilometrów, dwadzieścia sześć dni. Z Suwałk do Bogatyni, następnie pociągiem do Międzyzdroi, z Międzyzdroi teraz jadę tutaj w dół do Ustrzyk Dolnych.
Właśnie, skąd ten pomysł? Jak, jak pan na to wpadł? Czy pan lubił jeździć na rowerze w dzieciństwie, w młodości? Dlaczego taki sposób? Bo to jest sposób na poznawanie Polski.
Znaczy, jazda rowerem powoduje, że się relaksuje. Ja po przejechaniu trzydziestu do czterdziestu kilometrów czuję się taki odprężony, zrelaksowany po prostu. No i sprawia mi to bardzo wielką przyjemność, dlatego chciałem, <clears throat> jadąc rowerem, zrobić coś pożytecznego. I wybrałem taką fundację Stella, gdzie dzieci są naprawdę potrzebujące. Trzeba troszeczkę pieniążków, żeby dofinansować ich leczenie, ich rehabilitację. I postanowiłem, że zrobię taki rajd, zbiera-, rozdając ulotki i zbierając fundusze dla, na ich leczenie.
Ile się udało już panu zebrać?
No nie, nie pytałem po prostu. Ja mam taki sztab, który się tym zajmuje, także ja nie wnikam. Po prostu moim zadaniem jest pedałować, zachęcać, proponować, <laughs> promować ten, a ile, no niestety nie mogę powiedzieć na, na obecną chwilę udało się zebrać.
Ale zbiera pan informacje, jeździ pan niejako y, turystycznie, krajoznawczo. Poznaje pan Polskę. Właśnie, w jaki sposób?
No tak, no nie ma zbytnio za bardzo na to czasu, bo odwiedzam urzędy miasta, prezydentów, wójtów, sekretarzy, kogo się da, zachęcam, właśnie do, odbiera, odwiedzam też banki spółdzielcze, też bank spółdzielczy mnie też tutaj w pewnym sensie finansuje. Też te rozmowy po prostu takie, no troszeczkę czasu zabierają, a dziennie mam do przejechania około stu kilometrów, także czas goni, no i widzę tylko po prostu Polskę, jak to się mówi, z roweru, z siodełka roweru.
Pan Janusz ma sześćdziesiąt jeden lat, jest szczególnym pasjonatem cyklistą.
Ja dopiero czuję, że ja zaczynam życie, powiem tak szczerze, naprawdę czuję się, że dopiero teraz tak jakby dru-, druga, drugie odbicie, druga krew we mnie wstąpiła i zaczynam żyć. A raz za rowerem to jest coś wspaniałego, to jest pasja. Mówię, ja się relaksuję. Po przejechaniu stu kilometrów jestem oczywiście zmęczony, bo bolą ręce, bolą nogi, ale psychicznie jestem naprawdę wyluzowany, zrelaksowany. Przespać się i do następnej jazdy, na następny dzień sto kilometrów jadę.
I już pan nie choruje.
Nie, nie.
<laughs> Nie no, tak nie można powiedzieć, że się nie choruje. No każdy na coś choruje po prostu. Lekarz zawsze znajdzie coś u człowieka, tylko może unikać ich jak najwięcej. Ale zdrowie na razie dopisuje i spełniam taki obowiązek. Czuję taką potrzebę po prostu, że trzeba pomóc tym dzieciaczkom i zachęcam właśnie, aby wszyscy wpłacali na ich konto.
Kiedy pan Janusz Kobyłka był kilka dni temu w Sieradzu, przejechał już ponad tysiąc pięćset kilometrów. Do Ustrzyk Dolnych zostało mu około pięćset pięćdziesiąt. Jutro powinien być u celu.